Czy rzuciło Wam się w oczy, że bardzo stężony roztwór cukru, nasycony, że na dnie znajduje się warstewka cukru, to że jesteśmy w stanie zobaczyć wierzchnią część cukru, nawet patrząc od spodu naczynia, w którym się on znajduje? Jak to możliwe? A zupełnie z innej beczki znane powiedzenie wojskowe mówi, że armata strzela parabolą, więc można ją obrócić na bok i strzelić zza rogu. Ze światłem tak nie ma, ponieważ światło zawsze porusza się po linii prostej. No chyba że się od czegoś odbija. Albo mamy do czynienia z załamaniem światła. Ale ciężko sobie wyobrazić, żeby światło poruszało się po łuku. Oczywiście można sobie wyobrazić, że ułożymy lustra w ten sposób, że rzeczywiście zatoczy łuk i wyleci w innym kierunku. Ale żeby tak się działo w naturalny sposób, bez żadnych mechanicznych zabiegów, no to będzie moim dzisiejszym zadaniem. Ale najpierw, żeby to wszystko ładnie wyglądało, stworzymy sobie biały laser. Biały laser tworzę z trzech laserów, czerwonego, niebieskiego i zielonego, więc nie będzie to zupełnie taki prawdziwy biały laser, który ma pełne spektrum światła, tylko wymieszanie trzech barw, które da nam złudzenie mniej więcej białej barwy. Oprócz tego mamy szkło dichroiczne, które przepuszcza zielony laser przez siebie, czerwony odbija w lewo, a niebieski odbija w prawo. W ten sposób możemy wymieszać trzy wiązki i ustawić je równolegle w tym samym kierunku. Moim dzisiejszym zadaniem będzie obudzić tego śpiocha, kierując na niego światło białe, czyli takie jak za dnia. Będziemy je zaginać za pomocą tego roztworu, który znajduje się w tej fiolce. Uwaga, podnosimy fiolkę do góry, to jest kuwetka kwarcowa i w tym momencie światło zaczyna przechodzić przez roztwór. Na początku biegnie linią prostą, natomiast w pewnym zakresie całkiem solidnie się wygina.
Bez żadnych luster uzyskaliśmy wyraźny łuk. O, teraz myślę, że go lepiej widać. I śpioch, choć śpi nadal, to ma twarz oświetloną światłem białym białego lasera. Co się w takim razie wydarzyło? No, mamy do czynienia z załamaniem światła, ale nie takim klasycznym, gdzie mamy tylko jeden materiał, ale jest mnóstwo, gdybyśmy mieli mnóstwo warstewek o różnym stopniu załamania światła, to rzeczywiście uzyskalibyśmy parabolę. Światło tutaj poruszałoby się liniami prostymi, natomiast możemy też uzyskać roztwór gradientowy, czyli o coraz większym współczynniku załamania światła. W takim roztworze światło będzie przebiegało po paraboli i wylatywało z drugiej strony po linii prostej. Czyli płynnie zmienia nam się stopień załamania światła. I tak to jest w przypadku roztworu cukru. Jeżeli nasypiemy cukier do szklanki i odczekamy odpowiednio długi czas, to dyfuzja spowoduje, że cukier zacznie się w tej wodzie rozpuszczać. Widać, że światło lasera wpada do środka w sposób liniowy, nawet spod spodu szklanki, natomiast trafia ono w warstwę cukru. Więc to jest to, co widzimy. Jesteśmy w stanie popatrzeć poniżej szklanki i światło, które trafia do naszego oka, może pochodzić z miejsca, które właśnie znajduje się po drugiej stronie szklanki. Czyli teraz jestem pod szklanką, a nadal widzę oświetloną laserem część cukru po przeciwnej stronie od szklanki. Teraz patrzymy od góry i widać wyraźnie miejsce, w którym świecę. Teraz znowu patrzymy od dołu i nadal cały czas widać tą plamkę lasera, czyli właśnie stamtąd pochodzi światło, które wpada do kamery. Jak przygotować taki roztwór? No, przede wszystkim trzeba sprawdzić współczynniki załamania światła. Tutaj pierwszy z brzegu artykuł, który to omawia, i mamy wodę, aceton, Dwa różne współczynniki światła i dwie mieszające się ze sobą ciecze. Oprócz tego mamy tutaj wykres, w jaki sposób stężenie zawartości masowej cukru w wodzie powoduje zwiększenie stopnia załamania światła. Więc tutaj mamy coraz większe stężenie, a tu po lewej stronie coraz większy współczynnik załamania światła. Więc możemy mieć gradientową jego zmianę, jeśli tylko będziemy mieli gradientową zmianę stężenia cukru w wodzie. A aceton i woda będą miały znaczenie w drugim podejściu, kiedy będę chciał strzelić światłem do góry. Ale zanim to nastąpi, najpierw sprawdźmy, w jaki sposób przygotować roztwór, który pokazałem Wam na samym początku. Najprościej nalać do kuwetki wody, po czym naciągnąć do strzykawki jak najbardziej gęstego, jak najbardziej stężonego roztworu cukru. To może być dość ciężkie, ponieważ jest on bardzo lepki, więc z trudem przechodzi przez igłę. Teraz postawić igłę na dnie kuwetki i wpuścić do środka nową warstwę roztworu cukru. Już widać, że ta warstwa ma inny współczynnik załamania światła, ponieważ wyraźnie pod światło widać dwie warstwy o różnych właściwościach. Myślę, że jeszcze trochę możemy dodać. Poprzednio tak sobie mi to wyszło, wlałem trochę mniej stężony roztwór. Teraz jest naprawdę bardzo stężony. I wlewamy do kuwetki.
Ponieważ poprzednim razem wlałem mniej stężony roztwór, tak naprawdę nawet udało mi się utworzyć trzy warstwy cieczy. Widać je nawet dość wyraźnie, zwłaszcza jeśli obrócimy kuwetkę, to powinniśmy je móc zobaczyć. Najbardziej stężony roztwór jest na dole, po środku średniego stężenia i prawie czysta woda na górze. Teraz trzeba dać trochę czasu, można troszeczkę zamieszać, ale przede wszystkim dać czasu dyfuzji, aby te warstwy wymieszały się ze sobą w sposób właśnie naturalny, płynne przejście od największego stężenia do najmniejszego. Tylko takie płynne przejście pozwoli nam uzyskać właśnie to charakterystyczne zagięcie światła. Tak to wygląda na zdjęciu. Każda z barw światła troszeczkę inaczej się zagina, więc będziemy mogli też zobaczyć piękny obraz rozszczepienia światła podobny do tęczy. Gdybyśmy mieli rzeczywiście snop białego światła, mielibyśmy tęczowy obraz. No a teraz drugi pomysł, czyli tutaj mieliśmy kuwetkę z roztworem zaginającym w dół. W ten sposób to wyglądało. A teraz drugi roztwór zaginający światło w górę. Dzięki niemu będziemy mogli strzelić powyżej okna i trafić, to znaczy trafić w okno, a nie w ściankę, w drzwi. Tu widać promień światła, który już teraz leci do góry i wystrzelił powyżej krawędzi drzwi i jesteśmy w stanie strzelić gdzieś do góry. Zobaczmy jeszcze od boku.
Widać promień lasera, który wpada najpierw z jednej strony, po czym się zagina i strzela lekko do góry. Więc jak przygotować taki roztwór? Tu posłużymy się właśnie tabelką, którą wcześniej pokazywałem i użyjemy dwóch mieszających się ze sobą cieczy, wody i acetonu. Aceton mamy już wlany, ponieważ jest lżejszy, wodę będziemy wlewali później poprzez strzykawkę na samo dno kuwetki. I druga porcja wody nabieramy i wlewamy. W przypadku roztworu, który zaginał światło w dół, mieliśmy na dole ciecz o wyższym współczynniku załamania światła, natomiast tutaj to właśnie u góry będzie wyższy współczynnik załamania światła, a niższy na dole. Więc dzięki temu będziemy mogli zagiąć światło widzialne w górę i zestawić dwie kuwetki w ten sposób, tworząc taką falkę. U góry pierwszego roztworu nic się nie dzieje, mamy tam czysty aceton. Na dole mamy czystą wodę, więc również będzie liniowy przebieg promienia światła. A tu znaleźliśmy miejsce, gdzie pojawia się gradientowa zmiana. Tak to widać na zdjęciu. Mamy taką falkę. Najpierw jest niżej, potem wyżej. I na koniec znowu niżej. I tu jeszcze piękne rozszczepienie światła po drugiej stronie. Co w takim razie widać przez takie kuwetki? No, w pierwszym przypadku możemy zobaczyć, że jeden z pasków na konkretnej wysokości kompletnie znika. To jest miejsce, które moglibyśmy ukryć. W drugim przypadku możemy zobaczyć, że dno kuwetki zdaje się być podniesione. To jest właśnie sytuacja, gdy światło zagina się w dół i widzimy na wysokości patrzenia już dno, więc wrażenie jest, jakbyśmy patrzyli w bok, czy jakbyśmy patrzyli w dół. Do czego nam się to może przydać? No zobaczcie, w tym miejscu jest obszar, który jest niewidoczny dla obserwatora patrzącego razem ze światłem. Więc tutaj moglibyśmy coś ukryć, co nie byłoby widoczne dla obserwatora. Gdyby oczywiście doprowadzić to do odpowiedniej jakości, tak żeby nie było widać innych efektów. Czyli tutaj mamy punkt, który jest omijany przez światło, choć wydaje się, że to światło po prostu przechodzi na drugą stronę. W przypadku roztworu zaginającego światło w dół, na pewnej wysokości zobaczymy, że światło uderza w warstwę cukru. Tego cukru jest naprawdę bardzo cienka warstewka, zaś na tej wysokości laser trafia już w dno, więc patrząc z tego punktu będziemy myśleli, będzie nam się wydawało, że tego cukru jest znacznie więcej. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Państwu te eksperymenty się podobały. Specjalnie wybrałem takie odczynniki, żeby można było eksperymentować w domu. Życzę powodzenia.